Słuchajcie, jeśli nie macie konta w Betclic, możecie zagrać swój pierwszy kupon i jeśli on nie wejdzie, macie zwrot kasy. Witajcie na kanale Typerskim, pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, dawać łapki w górę, bardzo nam to pomaga się rozwijać. Korzystamy z nowej promocji w Betclic i teraz tak, jeśli założycie konto w tym legalnym bukmacherze z linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem, dodatkowo wpiszecie kod promocyjny obstawiamy pięćdziesiąt, to możecie zagrać swój pierwszy kupon za maksymalnie pięćdziesiąt siedem złotych, choćby taki sam kupon jak gram ja. Jeśli nie trafimy, wraca do nas pięćdziesiąt złotych, które od razu można wypłacić. Promocja jest ograniczona czasowo, warto więc korzystać. Zainteresowanych odsyłam do linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem. Macie pytania? Zadawajcie je w komentarzach.
Zanim przejdziemy do naszej propozycji, mamy jeszcze szybki konkurs do wygrania codziennie pięćdziesiąt złotych w Betclic. Aby wziąć udział, musicie subskrybować kanał, dać kciuk w górę pod filmem i w komentarzu podajcie dokładny wynik i minutę pierwszego gola w meczu między Barceloną i Benficą. Później dopisujcie swój login z Betclic. Typujemy do godziny dwudziestej pierwszej. Gramy dubla na Ligę Mistrzów i w pierwszym meczu stawiamy na to, że w starciu z Sewilli z VfL Wolfsburg goście będą mieli maksymalnie piętnaście fauli. Ani razu w tym sezonie nie zdarzyło się, aby Wolfsburg przekroczył tę linię, także moim zdaniem również tym razem nie powinno się to zdarzyć. Rzecz jasna, mowa tylko i wyłącznie o meczach Ligi Mistrzów. Wolfsburg co prawda ostatnio w pierwszej połowie podostrzył nieco grę z Salzburgiem, miał aż dziesięć fauli, jednak w drugiej połowie zupełnie się uspokoili, mieli faule tylko trzy i po raz kolejny nie przekroczyli linii piętnastu fauli, także myślę, że linia ta jest zbyt wygórowana i warto pójść w under. W drugim meczu gramy to, że w starciu Lille z Salzburgiem gospodarze osiągną więcej niż pięćdziesiąt jeden i pół procent posiadania piłki. Lille w meczach domowych potrafi zdominować swojego rywala, zwłaszcza takiego, jakim będzie Salzburg, który przyjeżdża na obce stadiony głównie się bronić i kontratakować. Bardzo rzadko zdarza się, aby Salzburg przekroczył linię pięćdziesiąt procent, także moim zdaniem również tym razem Lille na własnym stadionie, szukając zwycięstwa, będzie przeważało i osiągnie więcej niż pięćdziesiąt jeden i pół procent posiadania piłki.
Dzięki za to, że oglądaliście. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, dawać łapki w górę. Tak jak mówiłem, bardzo nam to pomaga się rozwijać. Korzystamy z promocji w Betclic, wy również możecie, jest bardzo, bardzo przyjemna i możecie uzyskać pięć dych zwrotu, jeśli zagracie swój pierwszy kupon za maksymalnie pięćdziesiąt siedem złotych. Jeszcze raz dzięki za to, że oglądaliście. Do zobaczenia.